Cześć widzowie, witam was w dziewiątym odcinku piątego sezonu z Randonautiki. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Także zapraszam was do oglądania dziewiątego odcinka piątego sezonu z Randonautiki. Zaczynamy. Tak widzowie, już znalazłem miejscówki z Randonautiki. Właśnie ją odnalazłem. Zobaczcie, co tutaj znalazłem. Yy, żołądź. O cholera, ktoś tu był. Uciekamy. Dobra widzowie, to na tyle z dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i zapraszam was oczywiście do komentowania tego odcinka i oczywiście zostawienia łapek w górę, subskrypcji na kanale i oglądanie ostatniego odcinka dzisiaj, tfu, ostatniego odcinka ostatniego piątego sezonu z Randonautiki. Na razie prawdopodobnie zrobię przerwę w nagrywaniu, albo zakończę Randonautikę, albo wznowię Randonautikę z kolejnymi sezonami, ale się zobaczę. Dobra, to tyle z mojej strony, do zobaczenia.